I have a dream, that's all I need.
Słuchajcie, jestem Rostos, a ten materiał jest o klubach w Brawl Stars. Dowiecie się dzisiaj wiele rzeczy, między innymi o funkcjach, o których raczej nie macie pojęcia i są dla was sekretne. Dowiecie się też o różnych tajemnicach i ciekawostkach związanych właśnie z klubami. Oczywiście, jeżeli macie i prowadzicie swój własny klub w Brawl Stars, niektóre z tych rzeczy możecie wiedzieć, jednak myślę, że zawsze znajdziecie coś nowego, o czym nie wiedzieliście. Standardowo przypominam, jeżeli jesteście tutaj nowi, to pamiętajcie zostawić subskrypcję, klikając ten czerwony guzik na dole. Ścigamy się z Pandą Gaming, kto pierwszy dojdzie do stu pięćdziesięciu tysięcy widzów. Jeżeli my to wygramy, no to Panda Gaming ustawia sobie na YouTubie na dwa dni nasz awatar, a jeżeli my przegramy, no to my ustawiamy sobie jego awatar. Także zostawiajcie suba, wynik ten poprawiliśmy już o ponad trzy procent, więc bardzo wam dziękuję. A teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania tego filmu, a i przy okazji zapraszam was na mój drugi kanał Rost C S G O, wleciał tam fajny filmik, linka macie teraz w prawym górnym rogu ekranu. Pod koniec tego filmu zachęcam was, aby tam właśnie zajrzeć. A zaczynamy od kolorowych opisów naszych klubów, czyli rzeczy, która jest bardzo fajnym dodatkiem graficznym do własnego klubu, więc jeżeli macie klub, a nie macie kolorowego napisu, to na pewno wam się przyda. A więc tak, jeżeli chodzi o kolorowe napisy, to w naszym Brawl Stars tych kolorów jest naprawdę dużo. Mamy zielony, żółty, odcienie niebieskiego, czerwonego, brązowego, nawet jest tam odcienie fioletowego i szarego. Jednak jak zrobić właśnie taki kolorowy nick, czy też opis klubu? Cóż, słuchajcie uważnie. Ostatnio, czyli w sumie jakiś dzień temu, bawiłem się w swoim klubie i stworzyłem taki właśnie kolorowy opis klubu. Tak swoją drogą zapraszam was serdecznie do mojego klubu. Klubik się nazywa Orzełki Rosta, wstęp jest od ponad siedemnastu tysięcy, więc jeżeli macie tyle pucharków, to serdecznie was zapraszam. Lecimy po top dziesięć Polski, jesteśmy w top dwadzieścia, więc jest jeszcze na to szansa. A żeby stworzyć taki kolorowy opis klubu, to kiedy piszecie opis klubu, to dajecie nawias zamknięty C i następnie dajecie kod koloru. Kody koloru wyświetlają wam się teraz na ekranie. Zamiast tego hashtagu piszecie literkę C. Zresztą cały ten kodzik raczej umieszczę wam w opisie, więc będzie bez problemów dla was tutaj do odczytania to. Kiedy napiszecie ten kodzik, to zamykacie nawias, następnie piszecie treść waszej wiadomości, czyli to, co ma być właśnie pokolorowane. Kiedy to napiszecie, otwieracie kolejny taki zamknięty nawias, dajecie ukośnik w lewą stronę, piszecie znowu literkę C i zamykacie takim zamkniętym właśnie nawiasem skierowanym w prawą stronę. Zresztą cały ten kodzik będzie podany w opisie tego filmu, więc możecie sobie z opisu tego filmu bez problemu to skopiować. Przypominam tylko, że niestety, ale używanie tych kolorów zmniejsza wam ilość maksymalną słów, których możecie użyć właśnie w opisie swojego klubu, ponieważ no niestety, ale ten kodzik, ten kolorek również zawiera trochę tam literek i to niestety po prostu zmniejsza ilość słów, którą użyjecie w waszym klubie. Więc jeżeli macie jakiś bardzo długi opis, to jeżeli wykorzystacie kolory, to nie będzie on niestety aż tak długi, jak był wcześniej, no bo niestety wam się literki nie zmieszczą. Dla przykładu u mnie na klubie jest użyta maksymalna ilość liter i wygląda to właśnie tak, jak to teraz widzicie. Przechodzimy teraz do kolejnej ukrytej funkcji związanej tym razem również z opisem naszego klubu. A mianowicie, jak pewnie wiecie, jeżeli chodzi o robienie odstępów między napisami w naszym klubie, to niestety nie jest to zbyt możliwe. Można zrobić odstęp taki jednokratkowy, jednoliterowy, jednak jeżeli chcielibyście zrobić większy odstęp, taki, no wiecie, żeby całe zdanie przenieść w dół, to jednak tutaj trzeba wykonać pewien jeden trik, który wam to załatwi. A mianowicie trzeba użyć emotki, ale następnie, kiedy użyjecie emotki, trzeba zrobić odstęp, czyli robicie sobie emotkę, za tą emotką dajecie odstęp i wtedy ten odstęp robi się jakieś osiem dziewięć razy większy niż normalnie. Nie wiem, czemu tak jest, ale tak jest i dzięki temu możecie sobie właśnie na przykład, jeżeli jakieś zdanie wam po prostu się ucina, to przerzucić to zdanie do drugiej linijki, żeby to wszystko ładniej wyglądało. Zresztą sami to widzieliście kilka razy na tym filmie i jest to zdecydowanie lepsze niż kiedyś, kiedy nie było właśnie takich odstępów i było to szare, bez kolorów, no w sumie białe, więc teraz jest zdecydowanie lepiej. Kolejna rzecz, jaką wam zaprezentuję, jest ukrytą rzeczą, ukrytym takim easter eggiem. A mianowicie, jeżeli klikniesz w liczbę członków w twoim klubie, to zauważysz, że skrywa się tam jakieś słowo. Widać tylko fragment ostatniej litery. Jest, według mnie jest to prawdopodobnie słowo members i oznacza po prostu po angielsku członkowie. I według mnie jest to tam zostawione, ponieważ kiedyś ten no, klubik wyglądał inaczej, ta liczba członków była inna grafika i po prostu tą starą grafikę zakryli nową grafiką, a tej starej, no jak już w sensie, no zrozumieliście, po prostu nie usuwali, tylko zakryli ją nową grafiką. I dlatego też został tam taki fragment słowa ze starej grafiki. Jednak czy jest to prawda? Nie wiadomo. To jest tylko moja teoria, więc zgadujcie, jakie słowo może być tam z tyłu napisane i w ogóle jaka to jest literka. Czy to jest literka S, czy może jakaś E, czy jakaś jeszcze inna litera. Ale wydaje mi się, że to jest właśnie literka S. Jednak jakie to słowo może być? No według mnie members, jednak czy coś innego? Tutaj możecie strzelać na dole w komentarzach. Kolejna funkcja, która jest ukryta, może nie dla wszystkich, ale dla członków klubu. O owej opcji w sumie wie tylko założyciel klubu lub osoby, które owy klub kiedykolwiek założyły lub posiadały. Jest to opcja a la family friendly. W polskim języku owy tryb w ustawieniach klubu nazywa się trybem prorodzinnym. Jednak o co z nim chodzi? Śpieszę wam z wyjaśnieniem. A mianowicie, jeżeli ustawicie sobie tryb prorodzinny, to zezwalacie na to, że bez żadnego ograniczenia wiekowego do waszego klubu mogą dołączać osoby. Jednak jeżeli zaznaczycie sobie tą opcję, to już nigdy później nie możecie jej wyłączyć, więc jest to niestety, ale jednorazowy ruch. Także jeżeli chcecie, aby do waszego klubu mogły dołączać osoby w każdym wieku, bez żadnego ograniczenia wiekowego, to zaznaczacie sobie tą opcję, tylko pamiętajcie, że już nigdy w życiu nie będziecie mogli jej niestety wyłączyć. U mnie ta funkcja jest włączona, więc do mojego klubu może dołączyć każdy, nieważne ile ma lat, pięćdziesiąt czy pięć.
Kolejna funkcja jest oczywiście dosyć znana wśród graczy Brawl Stars i raczej większość o tym wie, jednak z uwagi na fakt, iż pewnie no, ten film ogląda też dużo osób, które mało gra w Brawla albo styczności z klubami za bardzo nie miała, to może jednak o tej funkcji nie wie. A mianowicie, jak pewnie wiecie, do znajomych w Brawl Stars można dodawać osoby, wpisując ich tag, czyli takie jakby I D. Jednak jeżeli jesteście w klubie, to do znajomych możecie dodać osobę po prostu klikając ją w klubie jako członka. Wtedy właśnie przejdziecie na jej profil i tam możecie dodać ją do znajomych. Jest to bardzo przydatna funkcja, jeżeli nie znacie kogoś I D, bo na przykład no, wchodzicie sobie do takiego klubu Orzełki Rosta, szukacie sobie tam mnie, klikacie na mnie i możecie zapraszać mnie do znajomych. Jednak nawet tego nie musicie próbować, ponieważ ja mam tą funkcję wyłączoną, no bo do znajomych dodaję tylko wspierających, bo niestety liczba znajomych w Brawl Stars jest ograniczona bodajże do liczby w granicach dwustu, coś takiego. Ale tak czy siak owa funkcja z dodawaniem jest całkiem przydatna, no i przy okazji możecie sobie sprawdzić statystyki jakiegoś gracza, nie znając jego I D i nie musząc go właśnie dodawać. Kolejna funkcja, właściwie to taki bardziej trik, jest zaproponowany przez mojego widza Apelkowa, którego serdecznie tutaj pozdrawiam. Owy pomysł jest z Discorda, Tosty Rosta, linka do Discorda macie na dole w opisie. Jeżeli robię jakieś odcinki, to często zadaję jakieś pytania, jakieś ciekawostki, proszę was, jakieś newsy, żebyście podawali do odcinków i wtedy możecie otrzymać takie właśnie pozdrowienia na odcinku, tak jak teraz dostaję je Apelkow. Także serdecznie zapraszam, linka do Discorda znajdziecie na dole w opisie. I z czym takim ten użytkownik do nas tutaj wychodzi? A mianowicie, jeśli ustawisz sobie w klubie opcję dodanie na zaproszenie, to możesz na chwilę zmienić sobie puchy, na przykład na jeden tysiąc i wtedy wpuścić do klubu kolegę, który posiada właśnie tysiąc pucharków. Następnie potem ponownie możesz zawrócić sobie opcję i zmienić sobie klub z powrotem na piętnaście na przykład tysięcy pucharków plus i w efekcie w klubie będziesz miał wszystkich w granicach piętnaście pucharków plus, a jedna osoba będzie posiadała ich tysiąc i mimo że klub będzie otwarty, to tak czy siak ta osoba w tym klubie zostanie. Jest to raczej rzecz, o której wiedzą wszyscy, jednak no może nie każdy pamięta o tym, że taka funkcja, taka opcja istnieje, więc warto, abyście o tym pamiętali. Jeżeli macie jakiś klub od piętnastu tysięcy pucharków, a macie znajomego, co ma pięć tysięcy, to pamiętajcie, dajecie sobie klub na zaproszenie, następnie ustawiacie pięć tysięcy pucharków, kolega składa podanie, wy akceptujecie to podanie, a następnie edytujecie sobie to wszystko, no i klub z powrotem na piętnaście tysięcy pucharków, no i macie kolegę w klubie. Bardzo przydatna opcja, także serdecznie polecam. No i przechodzimy do ostatniej rzeczy związanej z klubami, a mianowicie takiego sekretu a la tajemnicy klubów w Brawl Stars. A mianowicie, jak pewnie zauważyliście, kluby często dodają do swojego niku takie jakieś literki typu UNO, R T, S X i tak dalej, i tak dalej. Jest tego naprawdę dużo, więc tutaj nie będę ich wszystkich wymieniał. I o co z tym chodzi? Cóż, jest to tak zwany tag drużynowy, który oznacza członków klubu oraz członków tak ogólnie społeczności. Jest to bardzo fajna rzecz, ponieważ jeżeli taki tag dodacie sobie do niku, to wiadomo, że jak gracie sobie jakąś gierkę i zobaczycie kogoś sobie z takim tagiem, to wiecie, o, ta osoba jest z tego samego klanu, z tej samej drużyny, co ja, z tej samej społeczności. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany tagiem drużynowym moim, jest to tag R T, oznacza Rost Tost, więc serdecznie polecam dodać sobie do niku, oczywiście jeżeli możecie. I przy okazji R T w niku w moim klubie daje nietykalność, więc jeżeli wejdziecie do mojego klubu z tagiem R T, to jesteście wtedy w klubie na sto procent na zawsze, pod uwagą, że nie będziecie awczyli, ponieważ jeżeli u mnie w klubie ktoś awczy ponad czternaście dni, no to może spodziewać się niestety ale kika. A co, w tym filmie to było na tyle, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wy znacie jeszcze jakieś inne ciekawe, ukryte funkcje związane z klubami, to piszcie na dole w komentarzach. No i przy okazji na dole w komentarzach możecie pisać sekrety, tajemnice, ukryte funkcje i tak dalej, innych rzeczy z Brawl Stars. Być może stworzę jeszcze jeden odcinek, jeżeli oczywiście jakieś ciekawe pomysły napiszecie w komentarzach. A w tym materiale to było na tyle, do zobaczenia już jutro o godzinie dwunastej, także trzymajcie się, no i hej!
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear.